Cześć, z tej strony Sasza L P S. I dzisiaj chciałam... Aha, no tak. Widzicie za mną to, co kiedyś nagrywałam na Zielonej Szkole w zeszłym roku. Osiecznej. Tak. <laughs> Moje y, Angela L P.
Angela L P S y, krzyknęła do Silly L P S, że żeby przyszła.
What the fuck? Dobra, to może wyłączę.
Dobra. No.
Okej, teraz już widzicie Minecrafta. No dobrze. Y, więc tak. Zaraz się tutaj pojawi napis y, mój Facebook. No i wbijajcie na mojego face'a. Y, już wam od razu mówię, że y, będzie Q and A. Mm, nie będzie końca z filmikami, to już wam od razu mówię, ponieważ Misia mnie, Misia Wisia L P S mnie przekonała, żebym, no, żebym się tak nie smuciła i popatrzcie, w tym montowaniu filmików naprawdę jest ciężko, patrzcie, ten gówniany telefon mi się trzy razy wyłączył. Wiecie dlaczego? Nie, nie dlatego, że siedziałam na nim na gierkach, bo tam w ogóle gierek nie mam. Mam tylko jedną, Nebulosa. Zaraz się pojawi tutaj nazwa. Dobra, pojawiła się. I polecam wam tą grę, ale no przez to, że ja co chwilę siedzę na telefonie, to no niestety mam tak już, bo jestem uzależniona niestety, no i mam już tak i przez to mi się co chwilę wyłączy telefon. Bo oglądam na YouTubie, montuję filmiki, ściągam sobie piosenki, słucham piosenek właśnie i no ściągam sobie takie... Ała, dobra. Ściągam sobie takie właśnie obrazki. Mój Minecraft, czemu ja go nie mam? Czemu mi nie działa komputer? Czemu? Czemu? Powiedzcie mi to! Powiedzcie! No błagam! Dobra, nie będę rżnęła głupa. Ogólnie jestem jakaś głupia, mam jakiegoś tego.
Nie no, dobra. Więc pod tym filmikiem zadawajcie tylko i wyłącznie pytania do Q and A. Yy, no i na Facebooka właśnie zapraszajcie mnie do znajomych. I no. Tu jeszcze raz pokażę wam moją nazwę. Pokażę wam na koniec tutaj. W opisie będzie jeszcze tutaj fajna gierka. No więc to na tyle. Papatki! Aha, zapomniałam o najważniejszym. Będę miała nowego petka. Zgadujcie jakiego. To będzie unikat. Ale zgadujcie jakiego. Już mogę wam za chwilę pokazać, ale nie. To będzie niespodzianka. Yy... Fuck. Dobra. Yy, dobra. Mm. A może nie? Nie, nie. Nie, za jasne. O, to, to jest super. Dobra, nie ma już więcej. Dobra. To jest super tapetka. Ja sobie taką ustawię. Ja kocham normalnie Minecrafta. Zadawajcie mi pytania do Q and A. Yy, I jeszcze jedno będę miała, no właśnie tego nowego petka. Yy, w poniedziałek mama mi zamówi, bo ja oczywiście nie mam szajsu. Hajsu. Hajs. I to będzie, będzie, uwaga, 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 dam, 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 short hair. Jeden, jeden taki, którego można nigdzie, to znaczy nigdzie nie można go spotkać. Pewnie nikt go nie ma, ale nie wiem, nie jestem pewna, ale na pewno dużo osób go nie ma, ponieważ on jest taki superowski. pięćdziesiąt osiem trzydzieści z dostawą. Ja. Jej! No dobra, to na tyle. Papaśki!